W niedzielę jedenastego września ponownie z naszą kamerą odwiedziliśmy miasteczko zlotowe, na którym trwały już prace demontażowe związane ze składaniem dekoracji, namiotów, łóżek i wyposażenia zlotowego miasteczka. Czekała na nas komendantka zlotu, druhna harcmistrz Edyta Sielicka z gromadką harcerzy.
Druhna Edyto, zapytam krótko, jak było?
Było cudownie, gorąco, dużo się działo i dużo pozytywnej energii. Jak widać zresztą.
Dziś już, dziś już aż smutno, bo wszystko widzę składacie, zwijacie, a niedawno żeście to rozstawiali przecież.
No to prawda, ale to jest taki pozytywny smutek, bo dzięki temu, że rozstawialiśmy, było dużo radości, a teraz z radością i z uśmiechami składamy.
Druhno komendant, czy te kolory wszystkie żeście odnaleźli, które założyliście sobie w planie?
Oczywiście i myślę, że jeszcze dodatkowo parę innych też.
Aha. Y, czyli dziś już za chwilę się żegnacie uroczystym apelem, rozumiem.
Tak, o, za godzinkę, nawet niecałą, będziemy wszyscy na apelu mogli razem sobie podziękować, podsumować to, co się działo. E, Z taką nadzieją, że spotkamy się za jakiś czas.
Za jakiś czas, słyszycie, druhny? Spotkamy się, druhna powiedziała, za jakiś czas. Czyli ponownie szykuje już komenda chorągwi kolejny, kolejny zlot. Druhno, słyszałem, że mieliście gościa specjalnego zza oceanu.
No oczywiście to był gość bardzo specjalny, bardzo wyjątkowy dla nas, ponieważ była to wnuczka, pani Krystyna Małkowska, wnuczka założycieli harcerstwa w Polsce.
Aha.
No już bardziej e, ważnej osoby dla nas nie mogło tutaj być.
Udało się z nią porozmawiać właśnie o historii Z H P?
E, oczywiście, że się udało porozmawiać. Rozmawialiśmy też o tym, co się dzieje w tej chwili e, u nas w Polsce, jak wygląda e, u nas harcerstwo chorągwiane. Także było mnóstwo rozmów do późnych godzin wieczornych.
Aha, aż żal wyjeżdżać.
No oczywiście, że żal, zwłaszcza, że Świnoujście takie piękne.
Było fajnie. Bawiliśmy się dobrze.
No właśnie, kolorowo było?
Bardzo. Kolorowo bardzo.
Bardzo kolorowo. Słuchajcie, jesteście z Hufca ze Szczecina?
Tak, Hufy Szczecin Dąbie.
Szczecin Dąbie. Słuchajcie, a interesuje mnie tak, podchody były?
Y, nie, nie było.
Kocuwy były?
Kocuwy?
Kocuwy.
Nie.
Nie, no właśnie, no to co było? Co żeście robili przez ten czas?
R- malowaliśmy skrzynki, rys, ten, kolorowaliśmy te um, kubki.
Aha. A udało się wam chociaż kawałek miasta zwiedzić, bo jesteśmy na wyspie przecież, tak?
Tak. I też mnie, i teraz dzisiaj tor przeszkód i kąpaliśmy I dzisiaj też No.
Zaliczaliśmy różne punkty. się.
Nawet?
W ciuchach. Tak.
W ciuchach, no ładnie, no ładnie. Słuchajcie, jakby trzeba było za rok, jakbyście mieli możliwość, to byście przyjechali?
Przyjechali. Tak, tak.
Brakuje trzydziestu koców.
Ale się znajdą zapewne. Witam druhnę. Ja też nie ubrany. Druhno, zapytamy krótko, jak było?
Jak było rewelacyjnie, było dawno nie było takiego spotkania. Wszyscy uśmiechnięci, piękna pogoda, oby częściej tak było.
Druhna również z Komendy Chorągwi ze Szczecina?
Znaczy nie z Komendy Chorągwi, ale Komendy Hufca.
Ze Szczecina.
<laughs> Ze Szczecina, ze Szczecina.
Aha, nie żal wyjeżdżać?
Jest bardzo żal wyjeżdżać, no ale cóż zrobić? <laughs>
Do komendantki zlotu niech przedłuży o te kilka dni.
No tutaj próbowaliśmy, wnioskowaliśmy, ale praca goni.
I? No właśnie. Te koce się znajdą?
Oczywiście, szukamy.
Jasne, szukajcie, wszystkiego dobrego. Tu jeszcze dojdziemy do druhów, którzy właśnie też nie umundurowani, ale mamy taką, a nie inną pogodę, prawda?
Tak.
No właśnie, nawet...
Przerzuciliśmy właśnie półtorej tony łóżek jakoś tak.
Gdzie te...
trzysta, trzysta pięćdziesiąt.
Nie warto te łóżka zostawić na miejscu, żeby za rok skorzystać z nich?
No właśnie, fajnie by było, ale myślę, że, że mogą zmoknąć czy coś.
Druhowie, rozumiem, z ekipy technicznej zlotu.
No nie za bardzo.
Znaczy,
Jesteśmy uczestnikami, ale po prostu chcieliśmy pomóc tutaj przy składaniu, przy kwaterce.
Mhm. I cały czas przy pracy, cały czas przy działaniach był czas trochę wolnego dla siebie również, żeby na przykład zwiedzić, zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Tak, znaleźliśmy chwilę czasu. Wczoraj zwiedziliśmy, godzinkę sobie znaleźliśmy wolnego czasu, wygospodarowaliśmy i zwiedziliśmy Świnoujście.
To jest chust, to jest pamiątka.
Zlotowa, chusta zlotowa, tak?
To jest chusta zlotowa, taka mała pamiątka dla nas y, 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 za uczestnictwo w y, zlocie chorągwi zachodniopomorskich.
Mhm.
No i akurat my dwaj, ja i tutaj druh Gracjan, jesteśmy z, ze Szczerbca, dwudziestotrzypoziomowa drużyna harcerska Szczerbiec.
No Gracjan.
I działacie na co dzień na terenie Szczecina.
Tak, dokładnie.
Mhm. Słuchajcie, jak było na zlocie w Świnoujściu?
E, mi się bardzo podobało, był to jeden z najlepszych zlotów. Były zadania, które mi się naprawdę podobały i były zadania, które mi się podobały mniej. Ale ten dzień był naprawdę superowy, nic go nie przebije.
Jasne. A co najbardziej zapamiętałeś właśnie ze zlotu?
Najbardziej, y, najbardziej zapamiętałem, y, jak to powiedzieć, to najbardziej zapamiętałem i, y, nie, właśnie, po, y, jak to jest?
Pewnie jakąś grę. Nie?
Coś, jak, no, jak to było?
E, chodzi ci o tą wojnę, tak? E, tą re...
No, bitwę, bitwę na wyspach, tak?
Tak, rekonstrukcję właśnie.
Rekonstrukcję. Byliście też, obserwowaliście? Aha. I, i, i jak? Fajnie wypadła?
Bardzo fajnie.
Nie szkoda składać dzisiaj tego wszystkiego?
Sam? No szkoda.
Szkoda.
Najfajniej jak latały race.
No no właśnie. Aha, ale dziś już kończy się zlot, za chwilę apel. A druh tutaj biega, jeszcze rozdaje jakieś stemple specjalne.
E, tak.
Aha. I co, jeszcze za późno nie jest, żeby nazbierać tych kolorów?
Nie, czemu? Zawsze jest czas na dobrą zabawę.
Dobrego wychowania żebrakowi nie brak. O, Ala, Aladyna lampa. Dobrego wychowania żebrakowi nie brak. Turcja, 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 Turcja.
O, a kto wykonał tę piosenkę o Aladynie?
Zuchy.
Skąd?
Z Międzyzdrojów.
Ilu było z Międzyzdrojów z harcerzy?
Z Międzyzdrojów. Tu akurat stacjonowało dziewięciu harcerzy z Międzyzdrojów, ale jeszcze był drugi patrol starszoharcerski, który jest na drugim końcu, zaraz tam za tym budynkiem i tam jest siódemka od nas z drużyny.
Aha. Aha.
Podzieliliśmy się pionami, żeby uatrakcyjnić jednym i drugim cały zlot.
Druhu, jak było?
Było super, rewelacyjnie.
Czy druhny potwierdzają słowa druha?
Tak.
Było rewelacyjnie, słyszałem, tak?
Tak.
Szkoda wyjeżdżać?
Tak.
Yy, zuchy skąd przyjechały do Świnoujścia?
Ze Szczecina jesteśmy szóstą gromadą zuchową Zielone Żabki. Tutaj jest szósta próbna gromada harcerska, która e, zaczęła już w zeszłym roku swoją działalność.
Aha.
Sprawują się super, już nasi harcerze młodzi.
No i mają zaliczony zlot przede wszystkim, prawda?
Tak, to, tak, tak, tak. To przede wszystkim wielka przygoda. Em, Zuchy nie były tutaj zakwar- zakwaterowane w tym miasteczku, em, więc y, zwiedzaliśmy teraz, pokazaliśmy, jak harcerze sobie radzą w namiotach, jak to wszystko jest tutaj zorganizowane. No i zuchy są bardzo zadowolone z tego, co widzę.
Bardzo dzielne, słuchajcie, zadowoleni jesteście?
Tak.
To co, trzeba będzie należeć teraz z, potem z zucha, jest się harcerzem, tak?
Mhm.
No i co? I będziesz rósł w górę i za jakiś czas się spotkamy na zlocie już jako, przyjedziesz jako harcerz, tak?
Tak.
Tak. Fajnie było?
Tak, bardzo fajnie, podobało mi się. Były dobre obiady, były...
Tak? Wszystko na czas, wszystko przygotowane jak trzeba.
Tak, bardzo dobry, bardzo fajny zlot.
Jasne? A co najmniejsza... Nie, najmniejsza żabka tam była, a tu jest taka średnia żabka. Powie nam jeszcze?
Y, słucham?
Co nam jeszcze żabka dopowie?
Y, że było naprawdę bardzo fajnie na tym zlocie.
A szkoda wyjeżdżać, prawda?
Mhm.
Mhm.
Zmęczeni, ale
Zadowoleni.
zadowoleni.
Otóż to. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Czuwaj druchno. Nie wiem, czy czuwaj druchu.
Tak, oczywiście.
Czuwaj druchu, ależ oczywiście, że tak, bo jesteśmy na zlocie harcerskim przecież, prawda?
I jestem jak najbardziej instruktorem.
Druchu, co to jest właśnie? Co to jest? To.
To jest Akademia Pana Kleksa.
Jasne. I to jest główny Kleks, rozumiem.
Dokładnie.
No to chyba widać. Prawie jak Piotr Fronczewski.
Prawie jak, prawie, robi różnicę, ale wy macie swojego Kleksa, rozumiem, tak?
Staram się jak mogę. Dokładnie.
Oczywiście.
I cały zlot, całą, całe dwa dni z zuchami grzecznie żeśmy się bawili. Zaczynając od balu, od akademii, przez punkty, różne punkty i zdobycie,
Bańkologię,
O.
bańkologię.
geografologię, kleksografię.
Druhna jest komendantką trasy, ja jestem panem Kleksem.
Panem Kleksem. A skąd pomysł, druhno, żeby właśnie była Akademia Pana Kleksa na chorągwianym zlocie?
No to nasz cały, cały sztab organizacyjny pionu właśnie zuchowego obmyślaliśmy i stwierdziliśmy, ponieważ mamy hasło całego zlotu wyzwolić kolory, to stwierdziliśmy, że kleksografia i Akademia Pana Kleksa jest bardzo kolorowa, bardzo bajkowa, dzieci uwielbiają piosenki, brzechwy znają te piosenki, stąd właśnie ten pomysł. I stwierdziliśmy.
Właśnie, chciałem się dowiedzieć, czy to już nie przeżytek, mówiąc o panu Kleksie, prawda? Czy w dalszym ciągu jest w modzie, jest na topie?
To znaczy jest odkryciem z powrotem dla wielu dzieci. Te wiele dzieci zauważa, że coś takiego jest. I dzieci ciągle oglądają chętnie tę bajkę, zwłaszcza że y, Akademia Pana Kleksa jest również lekturą w szkole.
Mhm. Dokładnie tak. Nie żal wyjeżdżać?
Żal, oczywiście, że żal.
Czyli co, Akademię zamykamy, tak? I do zobaczenia gdzieś tam przy najbliższej okazji.
Zawija...
Przenosimy ją do Szczecina, także dalej Akademia, Akademia będzie otwarta, będzie cały czas działała.
Jasne. Czuwaj. Czuwaj. Trochę was zaskoczyłem, widzę, tak?
Tak, bo już musimy się w mundury ubierać.
No tak, a tu jest tylko na razie zielona chusta, to jest jeden z kolorów, rozumiem, zlotowych.
Yy, tak, to jest kolor starszoharcerski.
Aha, druhny skąd przyjechał do Świnoujścia?
Z Goleniowa.
Super, witamy Goleniów w Świnoujściu. Ech, warto było czekać na ten zlot aż tyle dni, żeby tylko pobyć trzy w Świnoujściu?
Mi się wydaje, że zdecydowanie tak.
Ale żałujemy, że tak krótko.
Tak, dokładnie.
Słuchajcie, właśnie druhny, w jaki sposób można by było przedłużyć? Może z druhną komendantką porozmawiać?
No nie myślę, że się nie da, bo już jest rok szkolny, nie?
Aha.
Nie możemy sobie pozwolić na to.
No tak, szkoda, że tak późno, czyli we wrześniu został zlot zorganizowany, bo tak to można było dłużej pobyć, prawda?
Dokładnie. Szkoda.
Słuchajcie, co zapamiętaliście jeszcze właśnie z tego pobytu? Jedna sprawa.
Marsz, jak przechodziliśmy przez całe Świnoujście i wszyscy ludzie zwracali na nas uwagę, machali nam, to było coś pięknego.
To był ten wczorajszy wieczorny marsz.
Tak, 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 dokładnie.
Aha. Co druhna zapamiętała?
Ja dzisiaj oddałam pierwszy raz krew w życiu i to zapamiętam najbardziej.
Bolało?
<laughs> Nie, bardzo przyjemnie było.
Jak było? Nie słyszę, jak było? Jak było? Jak było?
To kilka miesięcy temu spotkaliśmy się z waszymi druhami, z waszymi, można powiedzieć, przywódcami w harcerstwie w Świnoujściu, kiedy podjęli decyzję, że będziecie na tym zlocie u nas w Świnoujściu. Za tą decyzję serdecznie im w tej chwili z tego miejsca dziękuję. Natomiast jest z nami osoba dzisiaj też wyjątkowa. Osoba, która, i proszę tutaj o ciszę w tej chwili, osoba, która przyjechała po raz pierwszy do tego Świnoujścia, do naszego miasta, jest wnuczką założycieli Z H P w Polsce, Olgi i Andrzeja Małkowskich. Jest to druhna Krystyna Małkowska, którą przywitam w tej chwili, przywitajmy ją gorącymi brawami. Przyjechała do nas z Anglii.
Witam serdecznie. Szanowni Państwo, tak się stoi koło legendy. Serdecznie dziękuję, że druhna przyjechała do Świnoujścia z Anglii. Wierzę, że nie po raz ostatni. Oddaję mikrofon.
Serdecznie dziękuję. Cieszę się, że jestem z wami i na wspólne przywitanie. Czuj, czuj! Czuj, czuj! Czuj, czuj! I to jest teraz czas na naszą zabawę, więc tak się bawię, tak się bawię.
Jest takie miejsce już od lat mi dobrze znane, gdzie wołanie ciszy liści buków wiosną przeplatane.
Brawo!
W progu gościem jestem, a w środku gospodarzem. Zamieszkuje tam wraz ze mną moc przedziwnych zdarzeń. To mój drugi harcerski własny dom. Zbudowałem go przed laty wyobraźnią swą. Powędruję beskidzkim pasmem gór, by odnaleźć swoją młodość zostawioną tu.
Widzę tu nietypowego instruktora. Tak. Nietypowego, bo nie w spodniach, a w kilcie.
W kilcie, tak, dokładnie. Jestem ze Szkocji, reprezentuję akurat Z H P poza granicami kraju. Działająca, ja działam na terenie Szkocji, w Edynburgu dokładnie.
Aha. I tak właśnie instruktorzy w Szkocji chodzą?
Znaczy, no nie do końca, że tak powiem.
Aha.
<laughs> To jest moje indywidualne do munduru, ale myślę, że w przyszłości tak będzie, będą chodzić harcerze generalnie, nie tylko instruktorzy.
Aha. A w Szkocji w ogóle działa jakaś drużyna?
Tak, no właśnie działamy w ramach Z H P Edynburg, Okręg Wielkobrytyjski.
Aha.
Działają skrzaty, zuchy, harcerze, harcerze starsi i krąg instruktorski w tej chwili.
Druhu, czy ta działalność jest podobna do tej w Polsce?
Tak, no to jest na tej samej zasadzie praktycznie się opiera. No, tak nie do końca, bo tam jest harcerstwo, które powstało podczas drugiej wojny tak naprawdę i od tamtej pory nieprzerwanie funkcjonuje na, poza granicami kraju.
Nie szkoda było przyjechać tylko na trzy dni do Świnoujścia na zlot?
No nie szkoda, bo akurat <laughs> urlop się trafił, a to jest mój macierzysty hufiec tak naprawdę, bo ja pochodzę z Międzyzdrojów, a działałem tu w hufcu Ziemi Wolińskiej, działałem później w Chorągwi Zachodniopomorskiej, później byłem komendantem hufca Goleniów.
Aha.
No i tak się potoczyło, że później z Goleniowa wyemigrowałem do Szkocji.
I już tam druh pozostaje, rozumiem.
Tak, od pięciu lat.
Aha.
Niezmiennie.
Czyli jak będzie kolejny zlot, gdzieś to możemy druha wypatrywać, rozumiem.
Pewnie tak, <laughs> się pojawię, jeżeli czas pozwoli, to na pewno przybędę.
Druhno, czy tego typu imprezy, właśnie jak zloty harcerskie, są w ogóle jeszcze potrzebne? Powinniśmy je organizować?
Chodźcie tutaj, chodźcie.
Druhna Basia teraz powie, bo dostała pytanie.
Basia dostała pytanie. Na pewno są potrzebne, tylko szkoda, że tak daleko jesteśmy od młodzieży, że mamy w innym miejscu zakwaterowanie i po prostu jest troszeczkę za mało kontaktu z młodzieżą.
Mhm.
A tak, to na pewno jest potrzebne.
W jaki sposób y, druhny tutaj miały jakieś zadania, y, które również trzeba było wykonać?
Oj, zadań było, zadań było mnóstwo, bardzo dużo chodzenia, dużo zwiedzania. Nie wszyscy z nas starszych dali radę.
Tego typu imprezy powinny być częściej organizowane, jak raz w roku?
Tak myślę, że częściej to byłoby taka większa integracja z młodzieżą i z dziećmi.
Aha. Jak druhna odczuwa teraz, bo wiadomo, że Z H P działa również, znaczy z boku i konkurencyjnie Z H R. Kto lepszy?
Z H P.
Dlaczego?
Tak myślę, bo my się w tym wychowaliśmy.
Aha. Tu ich oczywiście nie było, bo był to zlot chorągwi zachodniopomorskiej.
Tak, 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 tak.
Aha. Czy druhna też miała jakieś szczególne zadania na zlocie?
Każda, cała grupa miała zadanie do wykonywania i było bardzo przyjemnie to wykonać.
Aha. Druhna jest również ze Szczecina. Czy nie?
No jeżeli można powiedzieć tak, ze Szczecina,
A się tak druhna za, zawahała przez chwilę, jak powiedziałem Szczecin.
bo przyjechałam z Duisburga.
Dlaczego? Skąd?
Duisburg
Gdzie to jest?
to jest yy, Niemcy.
Aha. I tam też działa polska drużyna harcerska?
Tak, moi seniorzy.
Y, od dawna?
Seniorzy moi od półtora roku, bo jest ciężko zebrać starszych ludzi poza granicą.
Aha.
To są ludzie, którzy wyjechali po czterdzieści pięćdziesiąt lat temu, nie?
Druhna tak trochę niedziwacznie na was tam właśnie patrzą.
Nie dziwacznie, bo też są, ale y, my, my jesteśmy harcerze, oni i, i też, też udzielają się.
Aha. Czyli druhna od początku Z H P i od...
Ponad pięćdziesiąt lat.
Jasne, że tak. I ciągle ma coś oczywiście w tym związku do zrobienia jeszcze.
No, do śmierci myślę. <laughs> Każdy, każda z nas.
Okazuje się, że znalazłem najstarszą druhnę na świnoujskim zlocie, czy tak?
No, niestety tak.
Jak niestety, druhno. Co to znaczy niestety, jak się jest w mundurze, cieszy się dobrym zdrowiem, uczestniczycie w tego typu imprezach.
No. Tak, tak. No. No oczywiście, oczywiście.
Jak było, druhno?
Ech. No więc właśnie z tego względu, że ja tu jestem najstarsza, grubo starsza od wszystkich.
Czy możemy zdradzić wiek?
No, bliżej mi do setki niż do urodzenia.
Jasne, już super, wszystko wiemy. I właśnie, i kontynuujemy, jak było?
O właśnie. Tak. Ech.
No więc seniorzy mieli jednak trochę inny program niż towarzystwo całe. Także trudno mi powiedzieć co o, o całym zlocie, bo się mało kontaktowaliśmy właśnie z młodzieżą. No, mieliśmy swoje zadania, staraliśmy się zrobić to, co trzeba było i myśmy swój program zrealizowały.
Ale swój program żeście zrealizowały, tak?
Tak.
Aha.
Pogoda była piękna, atmosfera dobra.
Aż żal wyjeżdżać by się chciało powiedzieć.
Na pewno. I w tym naszym wierszyku, któryśmy tam napisały, tak żeśmy napisały właśnie, że serce będzie bolało, jak, wy, będzie, jak będziemy wyjeżdżać.
Jasne. Życzę, żeby, tego, żeby to serce nie bolało. Życzę przede wszystkim dużo zdrowia, yy, druhnie.
Dzięki.
I cóż, gdzieś tam do zobaczenia ponownie.
No, oczywiście, na kolejny zjazd.
Wszystkiego dobrego, czuwaj.
Zlot. Tak, czułej, miło mi.
O godzinie czternastej na polanie vis-a-vis Basenu Północnego z udziałem ponad tysiąca siedmiuset uczestników z dwunastu hufców Z H P, seniorów i zaproszonych gości, w tym komendanta Zachodniopomorskiej Chorągwi Z H P i zastępcy prezydenta miasta, odbył się ostatni apel kolorowego zlotu.